Nawigacja Orange. Wyszukiwanie lokalizacji i wyznaczanie trasy podróży. Nawigacja Orange to pierwsza na polskim rynku usługa autonawigacji GPS bez korków, oparta o system nawigacji online. Nawigacja Orange poprowadzi Cię za pomocą automatycznie aktualizowanych, precyzyjnych map i jasnych komunikatów głosowych do celu, a dodatkowo pomoże Ci ominąć korki i roboty drogowe. Ostrzeże przed fotoradarem i szybko znajdzie szukaną przez Ciebie restaurację czy stację benzynową. Aby skorzystać z usługi, wystarczy wysłać SMS aktywacyjny o treści odpowiedniej dla wybranej oferty. W przypadku klientów ofert Delfin, Pelikan i Pantera w Orange SMS należy wysłać pod numer 351. Dla pozostałych ofert pod numer 62 84. Usługę Nawigacja Orange można także zamówić w dowolnym salonie Orange za pośrednictwem przedstawiciela handlowego lub kontaktując się z biurem obsługi klienta. Można też dokonać aktywacji samodzielnie na stronie Orange Online. Dotknij ikonę Nawigacja znajdującą się na ekranie głównym. Zostanie wyświetlony konfigurator. Postępuj zgodnie z instrukcjami na ekranie. Dotknij Dalej. Podczas pierwszego połączenia z nawigacją musisz skorzystać z transferu danych GPRS. Twoje konto zostało skonfigurowane. Dotknij OK. Dotknij Nawiguj. Z listy wybierz Prowadź do. W polu tekstowym wpisz zapytanie, na przykład Salon Orange. Dotknij Wyznacz trasę. Została wyświetlona lista dostępnych lokalizacji. Wybierz szukaną lokalizację. Dotknij Wybierz. Wybierz tryb trasy, a następnie dotknij OK. Wybierz opcję nawigacji i dotknij OK. Wybierz rodzaj trasy. Nawigacja została uruchomiona. Postępuj zgodnie z instrukcjami lektora. W ten sposób nawigacja poprowadzi Cię do celu podróży. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij przycisk Home.